Hi guys, many people study and don't know why. Wiele ludzi się uczy i nie wie dlaczego. E, Każdy funkcjonuje w społeczeństwie i jeśli wybierasz sobie choose any profession, you should be a master. Musisz być e, najlepszy w swoim zawodzie, dlatego że every in life is connected. Potrzebujemy piekarza, czasami lekarza i innych many, many people we need in life. Everybody should be um, very good educated. Wszyscy powinni być świetnie wykształceni, a już na pewno politycy. In president w Polsce było tak, że był elektryk, prawda, mieliśmy historyków, wielu, wielu jakichś innych dziwnych. Naród funkcjonuje, jak funkcjonuje. Nie wiadomo, skąd się biorą takie zawody, które nie powinny istnieć. Najważniejszy profession moim zdaniem to jest teacher, prawda, bo jeśli wszyscy będą dobrze, very good educated, no to wtedy nie będzie problemu w społeczeństwie, wszyscy będą happy.